Cześć wszystkim, z tej strony Shivan i zapraszam do kolejnej części poradnika World of Tanks. Tym razem w odcinku wystąpi nam gościnnie T44. Jest to radziecki czołg średni 8 tieru, który prowadzi nas z linii rudego, więc T34, T34-85, T43 i T44. Co jest w nim dobrego? Na początek dobra jest w nim jego moc silnika. 620 koni to nie jest tylko maksymalna moc, maksymalnie ma 680, ale jeszcze do tego nie dotarłem, a stwierdziłem, że on już na tym silniku jest wystarczająco dobry, żeby można było o nim zrobić jakiś ciekawy materiał. 620 koni wystarcza mu już w zupełności na osiąganie 51 na godzinę w dość szybkim tempie. Dodatkowo 44 stopnie obrotu na sekundę to też bardzo, bardzo dużo. Więc ten czołg jest niesamowicie mobilny, a będzie inaczej. Ten czołg jest bardzo mobilny i zobaczycie na replayach, które przygotowałem, a będzie jeszcze lepszy. Dalej, co jest jeszcze w nim świetne, to 90 pancerza z przodu odbija bardzo dużo. To pokażę na drugim replayu. Ten czołg przednim pancerzem, tutaj tym, przednią górną płytą odbija bardzo dużo strzałów. Tak samo wieżą, 120 pancerza z przodu wieży, 100 z boku, 100 z tyłu. No, bok tył wiadomo, płaska, dość płaska powierzchnia, ale przód, zaraz to jest osłona, która dużo, dużo nie pomaga, ale jednak. Także no, przód wieży i przód tutaj kadłuba, górna część, dolna płyta przejmuje wszystko, ale górna część odbija bardzo duże, bardzo duże czołgi, nawet 10 tier. Co jest w nim jeszcze lepszego, to tak, armata. Armata 100 mm LB1. Strzałów na minutę 7, czyli co 7,25 sekundy strzelamy, bez żadnego braterstwa, jedynie z dosyłaczem i wentylacją. 175 penetracji, 250 obrażeń. Szału nie ma. Jest to w sumie najsłabsza penetracja ze czołgów średnich na 8 tierze, ale wystarcza. Celność 0,35 świetna, jak na radziecki czołg. Czas celowania 2,3 sekundy standardowy wystarcza. I teraz a propos penetracji. 175 jest to mało w porównaniu do innych ósemek, ale tym czołgiem się jedzie całkowicie inaczej. Tym czołgiem absolutnie nie wolno strzelać się frontalnie z innymi. Można, oczywiście można i często się nawet wygra. Ale on nie jest do tego stworzony. Ten czołg jest stworzony do objeżdżania, zajeżdżania, wyskakiwania z boku przeciwnika, po prostu znikąd.
Można śmiało to robić, ponieważ ten czołg jest idealny, nawet na frontalne linie. To jest doskonały niszczyciel innych średnich czołgów, jak również doskonały niszczyciel wszelkiego dziadostwa, które można objechać, zajechać, podjechać, jakoś oszukać. I teraz tak, droga rozwoju tego super pojazdu. Jeżeli ktoś ma ISA, chociażby ISA i odblokował na nim działo 100 mm diod, to będzie w siódmym niebie, ponieważ oszczędzi to 16,5 tysiąca expa spędzone na stokowym T44, a dodatkowo uratuje nam kupę pieniędzy. Z tego samego zresztą powodu. Ponieważ zaczynamy ten czołg z niczym. Chyba że odblokowaliśmy wcześniej niszczyciele czołgów Su-101 i Su-122, nie, Su-101, tak. Ponieważ Su-101 ma tutaj ten silnik 680-konny i ten również. Więc jeżeli mamy Su-101 i na przykład ISA, to jesteśmy już w niebo wzięci. Jeżeli nie, no to trudno, ale musimy się mordować z totalnie stokowe pojazdy. Mamy tylko w sumie radio. Radio i tutaj armatę, tą, która pochodzi z ukochanego nam Rudego na szóstym tierze. Więc zaczynamy z armatą, która ma 144 penetracji, 180 mm, 144 mm penetracji, 180 obrażeń na strzał. Strzela co niecałe 5 sekund i ma dość dobrą celność, ale tragiczny czas celowania. Ta armata jest gorsza niż na T43. Znaczy to jest ta sama armata, tylko to jest gorsza wersja niż na T43. Więc no, tragedia według mnie. Ale jeżeli odblokujemy sobie wieżę, to mamy do wyboru w sumie dwie armaty na dzień dobry. Armata sportowa, która jest, bo jest, i idiot. Sportowa jest tragiczna. Nigdy, choćby nie wiem co was pokusiło, nie zakładajcie tej armaty. Wtedy ten czołg traci kompletnie sens i robi się jakimś dziwnym wynalazkiem typu T34-3. Albo nawet gorzej, bo T34-3 dużo szybciej strzela od tego czegoś. To jest bzdura, bo to wtedy strzela co 15 sekund po 390, o ile przebije, bo ma tylko 175 peny, co nie jest dużo wbrew pozorom. I o ile trafi, bo ma 0,43 celności i o ile zdążymy wycelować, zanim nas zabiją, bo celuje 3,4 sekundy. To wszystko jest na nie co do tej armaty. No. Ona jest po prostu beznadziejna, głupia i bezcelowa.
Idiot z drugiej strony jest całkiem nie najgorszy, ponieważ strzela ponad 2 razy szybciej. Penetracja jest ciągle kiepska, ale lepszej nie będzie. 250 obrażeń w stosunku do tej szybkostrzelności jest wystarczające. Jest również niecelna i wolno się skupia, ale to jest armata przejściowa. Przejściowa aż do LB1. LB1 jest lepsze pod każdym względem. Jest celne. 0,35 i 2,3 sekundy celowania jest super. Nie rozjeżdża się celownik podczas jazdy, co jest dużym plusem w porównaniu do idiota. Bo idiot jest idiotą i jest po prostu kiepską armatą. Penetracja, obrażenia są te same. Strzela jeszcze szybciej. To działo strzela co 6,25 sekundy. 7,25 sekundy, przepraszam, 7,25 sekundy. Po 250 z przodu ISA, z przodu ciężkich ósemek nie przebije. Średnie ósemki powinien. Oprócz Pantery drugiej, która jest w sumie czołgiem średnio ciężkim. Trafi do celu, celownik się skupia szybko, bardzo się podczas jazdy nie rozjeżdża. Jest po prostu bardzo dobrą armatą. Z tym, że no niestety, jeżeli nie mamy idiota, to będziemy musieli <laughs> długą drogę przebyć, żeby go zbadać, ponieważ 16,5 tysiąca tutaj i 19 na LB1, więc no trochę jest. Dalej, co na ten czołg polecam? Oczywiście Wentę i dosyłacz. Jako trzeci ja mam akurat lornetę, ale tylko dlatego, że ją mam. Nie używam jej co prawda, bo nie używam tego czołgu do takiego pasywnego spota, do takiej kampy, ponieważ on jest dużo lepszy w innych sytuacjach, na przykład w objeżdżaniu. A do objeżdżania i do ogólnie strzelania podczas jazdy polecam stabilizator pionowy, co na początku nie byłem przekonany do tego czołgu, nie wiedziałem, co będzie na nim przydatne, dlatego jest standard, więc Wenta, dosyłacz i lorneta, bo jest za darmo, można ją przekładać. Ale jako że już trochę nim jeżdżę i bardzo mi się ten czołg podoba, to mam dwa wybory. Albo stabilizator pionowy, który jeszcze poprawi celność podczas jazdy, może i tak jest całkiem niezła, albo osłoniętą optykę, która zwiększy nam zasięg widzenia o 10% podczas jazdy i z 380 metrów zrobi się około 420. No, szału nie ma, ale zawsze to coś. A 420 metrów na ósmym tierze podczas ruchu jest świetne i nie ma co na to absolutnie narzekać.
Jako umiejętności standardowe, więc żarówa, naprawa, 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 ponieważ no, może być kamuflaż równie dobrze, bo on jest dość niski, dość dobry ma czynnik kamuflażu, ale stwierdziłem, że naprawa też jest bardzo ważna na tym czołgu, więc jeżeli będziecie robić już załogę na nim, to możecie dać pół na pół kamuflaż z naprawą jako duży drugi skill. Na pierwszym polecam, no tutaj mam akurat na radiooperatorze rozeznanie sytuacji, jako że on jest też działonowym, to bezpieczne magazynowanie to jest bardzo ważny skill na tym czołgu, ponieważ często posiada magazyn amunicji, tak samo jak na T54 dalej. Co jeszcze? Na kierowcy jest mnóstwo ciekawych rzeczy, gładka jazda, jazda terenowa. Hamowanie sprzęgłem nie jest potrzebne, bo oni się szybko obracają. Tak samo ten, jak i następny T54, więc gładka jazda i jazda terenowa, a później kombinować, co tam się komu podoba. Zamieniać na braterstwo, dawać naprawę, wszystko. Na celowniczym strzał z biodra przede wszystkim, a później też już w sumie co się lubi. Można w sumie na snajpera, bo zbrojmistrz, armata, no jak standardowo tutaj w innych czołgach jest niszczona. Ale tak samo kamuflaż, naprawa, zawsze coś da się wcisnąć. Na dowódcy oprócz żarówy w sumie zwiat, wszechstronność, orle oko, to już są takie dodatkowe atuty, bym powiedział. Dobra, na sucho w sumie tyle. Teraz może w praktyce pokażę Wam dwie powtóreczki, na których ten czołg przedstawi się w najlepszym w sumie wykonaniu, mam nadzieję. Zapraszam serdecznie. W tej powtórce będzie test bojowy pancerza w T44. Na początku troszkę przyspieszę, bo nie chodzi o to, co i ja, gdzie i ja tu jadę, tylko kogo spotkam. A walka będzie, już Wam mogę zdradzić, z M48 Pattonem, czyli dziesiątym czołgiem, <laughs> średnim czołgiem 10 dzieła amerykańskim, którym zresztą całkiem niedawno nagrywałem. Celność podczas jazdy, to dzień dobry. Strzał w ogóle znikąd, stał se Patton, strzeliliśmy, weszło. I teraz tak, on ma 270 penetracji, no a plus minus 2, może 268. Ja mam 175. Moje strzały głównie będą wchodzić, bo Patton nie ma jakiegoś mega pancerza, poza tym ja wiem, gdzie go strzelać. Ale w nas. No, zobaczmy sami. Troszeczkę przyspieszę, bo tu chodzi właśnie o strzelanie. Dolną płytę weszło, ale za 340 dosyć kiepskie losowanie. Proszę, górna płyta odbita. 270 peny pod strasznie hardkorowym kątem.
Proszę, nie trafił w ogóle gościu w szoku. Trochę się z niego ponabijaj, żeby jeszcze bardziej zdenerwowany pod wpływem emocji strzelał, zawsze coś. Może zadziała. Czekamy na kolejne strzały. Drugi ding. Górna płyta 270 penetracji odbite. Trzeci ding. 270 penetracji, górna płyta odbita. No, tu już niestety się nie udało, ale to już są ostatnie chwile tego Pattona. Także na 6 strzałów, tudzież 7, 2 w ogóle były nietrafione, 2 weszły i 3 odbite, więc na 5 trafionych, 3 odbite, 2 weszły. Sądzę, że górna płyta odbiłaby wszystko pod tym kątem, więc jak widzicie 90 pancerza. No cóż, radziecka stal z dinginium. Tego nie pomalujesz. Teraz może replay, w którym robię coś więcej niż po prostu odbijam strzał od Pattona. Jest to Prochorowka, bitwa tym razem standardowa, co się coraz rzadziej widzi. Jest tutaj kilka rzeczy ciekawych w tej walce. Pierwszą myślą było to, że nie ogarniam bitwy na środku, co się też dobrze niektórym udaje, ale ja niestety nie ogarniam bitwy na środku, więc jadę na górkę, czy tudzież w tamte okolice, na tamtą stronę. Jako że jestem średnim czołgiem, szybko tam podjadę i będę mógł ich spotować i się bawić. O czym jeszcze nie wspomniałem, to elewacja jest bardzo dobra, elewacja armaty i depresja jak na radziecki czołg jest całkiem, całkiem pozytywna również. Dalej, w tej bitwie zdarzyło się kilka bardzo ciekawych rzeczy. Na przykład to, że cała drużyna oczywiście pojechała kampić w las, co jest totalnie bezsensowne, bezcelowe i według mnie głupie. Tam starczą 3 czołgi i jeden spot. No ale czemu by nie? Po drugie T-34, który jest mega wolnym czołgiem, jedzie na górkę. Będzie tam za 5 minut. Więc ja stwierdziłem, że no, ktoś musi pojechać do przodu i zblokować podjazd na górkę tutaj. Kolega Kurobo jest na świetnym miejscu, żeby do nich strzelać, jeżeli ktoś by tam jechał, ale na szczęście tam nie jedzie. I właśnie to jest kolejna rzecz. Jeżeli mamy kiepską drużynę, to musimy liczyć albo na siebie, albo na to, że przeciwna drużyna jest równie bezmyślna co nasza. I w tym przypadku przeciwna drużyna była równie bezmyślna, ponieważ oni też wszyscy pojechali na kampę na linię 1, 2, 3. I teraz tak. Zasięg widzenia jest całkiem niezły z lornetką. 370 metrów widzieliśmy wałkę 301H. Wow! Niestety nie widzieliśmy przejazdu, bo były jeszcze po drodze krzaki. Sądzę, że gdyby nie one, też by się coś udało.
Minusem jest fakt, że jesteśmy na tej stronie we dwóch. Plusem jest fakt, że oni po tej stronie też są we dwóch. 130 penetracji od VK 3601 nie jest absolutnie żadnym problemem, ale jak widzieliście, 270 penetracji odbijaliśmy. Czemu byśmy nie mieli odbić, słuchajcie, 200, przepraszam, 130. Ale 200 pod prostym kątem wchodzi. Troszeczkę się poużalam nad tym T34, że nie zapewnia mi żadnej, kompletnie żadnej pomocy, mimo że mam tutaj już dwa czołgi. Co prawda VK3601 nie jest żadnym wyzwaniem, ale no Tiger P już jest, bo to ciężki czołg. 200 pancerza z przodu on będzie odbijał. Fałeczka nie ogarnia życia, dzięki Bogu. No i czekamy, czekamy, co ta fałeczka zrobi. On też chciał mnie chyba troszeczkę ustrzelić. Nie do końca sprytny. Jak już mówiłem, trzeba liczyć albo na siebie, albo na to, że przeciwna drużyna jest równie lamerska. Ja w tym przypadku mogłem liczyć na swój pluton, więc na frontside'a i na Kuroba, którzy mi pomogą, a także na to, że i drużyna jest równie lamerska co nasza. Może inaczej, równie bezmyślna co nasza. Do spota widzieliście się całkiem nieźle przydaje. W tej chwili już byłem dość przekonany, że nic tutaj więcej nie ma oprócz tej fałeczki, więc mogłem tutaj śmiało wyjechać. Znowu ding. Ja nawet nie musiałem do końca celować, zresztą celownik zgrał się wystarczająco, żeby była fałeczka w obrębie. Teraz już w ogóle wyjechał, więc totalny błąd. VK3601H została wystrzelona w kosmos. I 1177 damage'a. Już jest. I teraz coś ciekawego odnośnie tego pancerza. Jest z jednej strony bardzo dobry, z drugiej strony, jak widać, złudny. Hellcat stokowy. 128 penetracji? Zależy jaka armata. I proszę, wchodzi. Jak on strzela? No, strzela w wieżę. W ogóle dlaczego, jak, po co, z kim? Można, tak? Można. Czemu by nie? 1700 obrażeń, 6-7 dla przeciwnika. T34 dalej nic, nawet jednym strzałem nie pomógł. Jest fajnie. Widzicie mobilność go na stokowym silniku i celność podczas jazdy, proszę, proszę. Jak szaleć, to szaleć. Z drugiej strony niecelność. Całkiem niedocelowany strzał. Odwrócił jeszcze wieżę, tak duża ta wieża nie jest, więc łatwo w nią nie trafić.
Mobilność przód, tył, prawo, lewo. Szybkość strzelania jest bardzo dobra. Odpalanie pantery z tyłu działa. Także no, same plusy. Ten czołg ma bardzo dużo plusów. Jest tak mobilny, agresywny. Ja uwielbiam takie czołgi, więc myślę, że T44 zostanie w moim garażu na długo. Proszę, nie do końca docelowany strzał, 282 DMG. Takie role będziemy widzieć bardzo często, ponieważ ten czołg no, ma dobrą armatę, 250 DMG średniego, co chwilę robi swoje. Tutaj magia T44, nie wiem czemu ja go widziałem, a on mnie nie. Po prostu nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam się, dorobiony jestem. Ale on mnie nie widział, dopiero przy ostatnim strzale mnie zobaczył. Ja tutaj nie ogarnąłem sytuacji. Moja wina, że dostałem ten strzał. Bywa. Mam już 3000 DMG swojego, T44 w dalszym ciągu robi swoją robotę. I właśnie ten RHM był równie zdziwiony jak ja, że on mnie nie widział, mimo że ma lepszy zasięg spotowania niż ja. A ja go widziałem. RHM ma teoretycznie lepszy zasięg spota i kamuflaż, a mimo wszystko T44 widziałem go wcześniej i nie miał tak naprawdę ze mną żadnych szans. Patrząc na to, że jeszcze kilka czołgów za mną mi pomagało. Już na dużą odległość, 360 metrów bez problemu trafienia. Znaczy, wiadomo, że wystarczyło celować strzał, bo stał tyłem, bokiem, ale no działa. Tak działa. Jak na razie czołg się spisuje idealnie i do zajęcia świetnej pierwszej pozycji na froncie, i do strzelania, i do spotowania. I jeżeli by tylko była potrzeba, to objechać by też się coś dało. Na szczęście nie trzeba było się wychylać w ten sposób. Okazało się, że jestem cheaterem. Ja zażartowałem, oni sobie wzięli trochę zbyt poważnie. Priorytetyzacja celów. Nieważne. Wybieranie ważniejszych celów. <laughs> Takie jak dobicie. Dobicie czołgu, które jest bardzo dobre, poza tym ma najlepsze statystyki. No i nic już nie pozostało, tylko cap. Mam nadzieję, że przekonacie się do T44. Jest to naprawdę bardzo dobry czołg i gorąco go polecam. Na koniec jeszcze screeny z wynikami po tej bitwy. Zapraszam Was na koniec na naszego Facebooka. Link do kliknięcia polubienia znajdziecie pod filmikiem. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia na polu walki.